In the bed you sound so musical. In the club you scream. God like gaze, you're so beautiful, but you're not for me.
Dobry wieczór Państwu.
I'm just trying to find peace. Classic melodies.
Im wolniej, tym lepiej. Z wieloma rzeczami tak jest. Ktoś też mówi, jak człowiek wprowadza jakieś zmiany w życiu czy cele, to jedną albo dwie.
There's no room for us.
Przechodzimy do drugiego punktu dzisiejszego wieczoru. Premiera kolekcji biżuterii Parts.
Do tej pory sześć kolekcji, a dzisiaj pokażemy Paniom siódmą.
There's no room. Now our lives are changing. Promises keep slipping. And I always, always knew it wasn't you. It wasn't you. Now our lives are changing. Promises keep slipping. And I always, always knew it wasn't you. It wasn't you.
Miałam okazję być tu po raz pierwszy i mam bardzo pozytywne emocje co do tego wydarzenia i mam nadzieję, że pojawię się jeszcze następnym razem na takim cudownym wydarzeniu.
As sleek as you think. D Ms early in the A M.
Bardzo mi się podobało. Świetna organizacja, przesympatyczna atmosfera, no i w ogóle świetne atrakcje.
To już mój kolejny rok z Dniem Kobiet w Volvo Car Karlik i jestem jak zawsze pełna energii i zafascynowana tym, że każde spotkanie to jest jedna wielka niespodzianka, wartościowe rozmowy, cudowne koncerty, wspaniali ludzie. Jestem zawsze pod wrażeniem. Dziękuję za to, że mogę tu być i do zobaczenia za rok.
It wasn't you. It wasn't you.